Kustosz, ty już jesteś kustoszem tego muzeum. Trzy teamy tam poszły. No. A ja od dołu, mówi. Kurwisko jebane. A, zdążyłem swoje te otworzyć. Lutu, jedziesz tam z nim, Emil. Jeszcze jednego tam masz za drzwiami, Emilu. Patrzy tam na ciebie. Ja?
Wróg pojawił się w okolicy.
No, chłopie. Dobra, pierdola te twoje muzeum, kurwa, do Zenicona dawaj. Ta, idę, idę. No i to mi się podoba, kurwa. I to jest to. <laughs> Bez kitu. Nie. Jak to? Gdzie to udostępnić? Jak to udostępnić? Dobra. Wstań, powiedz, nie jestem. Uuu. I nie powiedział. Ta. Sępił miłość.
A ja nie mam tych przecież, kurwa, perków. Dobra, idę tam Zenitos, bo kurwa widzę, że ty tam się świetnie bawisz, a u mnie nudy. Te. Wiem, widzę. I starczy, dla każdego po jednym. Jeden leży. Znaczy w sumie co ja pierdolę, biorę wszystkich, kurwa, nie będę się tu pierdolił. Drugi leży. Dobra, wezmę sobie tego dropa, bo nie mam, kurwa. Tam typ szedł na dropsona, Emil. Mam go. Jesteś za wolny, kurwa, Emilu, po prostu, nie? Ta. Ale to nic, na szczęście jesteśmy blisko. Ty dziwko, kurwa! Gdzie to, kurwa, chuj jebany konował pole... O nie! Ty, kurwa, szmato. Ładnie leży, ale kurwa. Elimination, ale tu dropów jest, stary. O Jezu. Ja lecę z góry, popatrzę, bo tu jest. A wy tam, dobra. Cały czas. Ty, jest, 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 kurwa, chuj rudy, na dropie gdzieś. Bek, kurwa, dziękujemy za uwagę. Nóż przeznaczenia! Nie, Emil! Ty, kurwa, chuju jebany, zawsze spóźniony. Siema, i mnie lutuje, kurwa, poszedł stamtąd. Chuju rudy. Kurwa, co za dziadostwo. Ale nie trafiłem jak taki random, kurwa, w tego chujka, ale dobra. Co się odwlecze, kurwa, to nie uciecze. D. Dobra. Dobra, idę do chłopaków, bo oni cały czas się tam pewnie smacznie bawią, a... Ej, nie mam ammo do strelist. O no. No to nie...
No też nie będę miał. Dawaj, gdzie jesteś? Dzięki. Nie, do mnie amunicję. Nie używasz takiej, uwierz. <laughs> Dobra. No chyba, że masz takiej, której nie używasz, ne? Dobra. No tańczy, bo przyszli my na tańce, a nie. Co ty? Gdzie jest to gówno? Poka go. No i kurwa stary mówisz masz. Tam jest tam. Aj kurwa, nie będziemy się tu szczypać, bo... Bęk kurwa, ale dostał. Kurwa mać. Aż mi głupio, że mu tak zrobiłem w sumie. <laughs> Skąd te dziwiaczki znowu walą? Tam jest, kurwa. Leży, powiedziałem, kurwa, nie ma takiego bicia. Co on sobie wyobraża w ogóle, ty? Ty szmaciarzu, kurwa, ty dziwko. Dobra, lecę po niego, bo teraz mnie... Teraz to mnie troszeczkę nawet... Jesteś tu, kurwa, słyszę cię, rudy chuju. A to ty! Dobra, majster, kurwa. <laughs> Ty mnie też, stary. Ja mówię, słyszę, kurwa, dziada. <laughs> Dół gdzieś dał? Leży, kurwa mać. No mercy, motherfuckers! Dziwko. Aha. A fajne są te ramy, ci powiem. Okej. Kurwa, bo tu strefy już nie ma. Dobra, bo musimy iść pomału. Nie! Trzech typa, ale odjebałem. Kurwa, nie miałem noża. Ale bym cię kurwa spruł tam, chamie mały. O nie. Kurwa mać, ale... Ach. Lutuj, kurwa, wieśniaka. No dobił go, ale...
<laughs> Ty, a jak ten drop, pager? Są na dachu, ale złapiemy go. Kurwa mać, ale mi wleciał. Ale mi tu wleciał. Słyszał, ja, słyszał. Aj, kurwa. Słyszał mnie dziados. Nie, jeszcze raz spróbuję tego dropa, no bo jak to bez dropciastego? Kurwa, no czekał ten sam typ na mnie czeka. No nie. Nieładnie teraz z jego strony, not friendly. Kurwa, to może być. Nie mój. <clears throat> Dobra, ostatnia szansa. Nie mój! Mówię. O nie, nie. Ostatni, no nie. No jak? No grubo. Ale beka, bo mi zrobiło, stary, i jeszcze raz mi wyskoczyło od razu po tej samej też mi wyskoczyła aktualizacja, nie? Do pobrania, a pobrało mi to samo, no bo to było te 17. No mi pobiera drugi raz, stary, 6 minut teraz. Ta, poważnie. Instalowanie.